Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Dobra, jedziemy. Denis Załęcki, Hubert Mściwujewski, siema.
Siema.
Dobra, ja tutaj nie będę wijał w bawełnę.
No.
Znowu, stary, przytyłeś. Ile teraz ważysz?
Nie wiem, 116, 117.
Wiesz ile, tak?
Pa, jest taka siła, szybkość, że Tyburski będzie.
<laughs> Jest szybkość? A no właśnie, bo to jest tutaj.
<laughs> No.
Jest?
No, jak podsłuchuję, dobra. <laughs> Kurwa, się nie mogę doczekać.
Jest szybkość? Bo ja właśnie boję się o to, Denis.
Jest. Jest takie jebnięcie, że wyrwę mu szczenę z zawiasów.
Łapa siedzi.
<laughs>
Ile w łapie?
Nie wyjebane mam, ta łapa będzie zabijać.
Tak?
Chcesz sprawdzić? <laughs>
Dawaj, wal. <laughs> Słuchaj, Denis, humor jest dobry, ale czy humor będzie dobry w sobotę?
Nie bój się, pół.
On też jest pewny siebie i mówi, że...
<laughs> Pewna siebie jest policja, pamiętaj. <laughs> No.
Skończmy te tematy. Nie rozmawiamy już na takie tematy.
Nie, śmieję się. No jest pewny siebie, ale to dobrze, też jestem pewny siebie.
Tak?
Zawsze jestem pewny siebie, ale tym razem będzie źle.
Ale w końcu uśmiechnięty, bo ty ostatnio byłeś strasznie nieswój. Przychodziłeś tutaj, strach było się do ciebie odezwać, stary.
No bo kurwa, zależy jaki mam humor.
Aha, okej.
No, ostatnio mam humory trochę jak baba i tak to wychodzi.
To może przez to się pokłóciłeś z ojcem.
Nie, pokłóciłem się z nim bardzo dawno temu i ja mam rację, on nie i tyle.
<laughs> Dzisiaj z nim rozmawiałem. Powiedział, że będzie na ciebie zły, jeżeli przyjmiesz pojedynek z Kasjuszem.
No ja nie zamierzam na razie z nim przyjmować. Ja bym musiał chyba dostać ofertę 1 000 000 złotych, żeby z nim wyjść. Bo ja nie będę takiej kurwie dawał zarabiać pieniędzy. On pewnie sobie zażyczy stawkę kurwa main eventu razy 3. Także ja mu nie będę dawał takie pieniążki zarobić. On z nikim nie dostanie kurwa powyżej 200-300 tysięcy z nikim. A za mnie weźmie sobie 5 razy więcej niż powinien dostać. Także ja nie będę mu dokładał się kurwa do mieszkania albo do czegoś. Chyba że mi zaoferują jakieś grube, grube, grube siano, że naprawdę będę musiał na jego ryj patrzeć i go będę musiał napierdalać na każdej konferencji i na rundkach, bo z jasną szmatą nie będę normalnie rozmawiał, nie? Będę stał za każdym razem lepę.
Czyli co, to będzie tak, jak było z Alanem.
To on będzie taką moją typową szmatą taką tutaj, nie? Na konferencjach, na rundkach będę z nim wycierał podłogę, za każdym razem. Także możesz zrobić klatkę, bo go kurwa rozniosę. Ja go nienawidzę, nienawidzę gościa.
Ty widziałeś te wywiady, które dawał na Fenie, Kasjusz? Na pewno widziałeś, no bo ty oglądasz.
Ja widziałem, zawsze pierdoli głupoty, a na żywo to jest obsrana pizda.
Widzieliście się kiedyś na żywo? Nigdy się nie widzieliście chyba.
Nie, nie widzieliśmy się. Ale no to będzie do pierwszego spotkania. Dlatego niech się modli o walkę ze mną, no bo ta walka wyjdzie kiedyś na ulicę, no bo ja nie chodzę i nie biję ludzi, a nie będzie gość mnie obrażał od wszystkiego, nie? Dookoła.
Słuchaj, Kasjo to jest chyba jedyna osoba, która tak ostro do ciebie mówi w tym świecie, co?
No tak, no a co z tego, że mówi? No on jest tylko mocny w gębie. Zobaczyłbyś go tutaj, to by tutaj na kolanach chodził i przepraszał i wycałował mnie po butach. To jest taka postać właśnie. On tylko jest cwaniak w gębie, na wywiadach, przy ochronie. Daj spokój, kurwa, łeb jebany. Nie lubię go po prostu, wiesz?
No właśnie widzę, ale to widzisz, dlatego organizacja będzie, Denis na pewno was tutaj...
No. No ja tak się nie tak łatwo nie będzie tej walki zorganizować, bo ja tak jak mówię, na pewno nie będę chciał, on na pewno dostanie bardzo dużo, to ja o tym wiem, a ja na pewno nie będę dostawał mniej od niego, chociaż to jak dostając mniej od niego, to jest tak bardzo dużo, ale nie ma takiej możliwości.
No.
Gnój nie będzie kurwa zarabiał sobie przez konflikt ze mną, przez niekontrolowanie słów.
Niech spierdala.
Czyli posłuchasz ojca.
Niech spierdala po prostu przy pierwszej lepszej okazji, ja sobie to z nim wyjaśnię i mi tyle. Ja mam jeszcze przed sobą parę osób i parę starć i mi tyle wystarczy.
Kogo masz kolejnego? Daniel, tak?
Teraz jest Daniel Omielańczuk i tyle.
A Artur Ostaszewski powiedział, że na razie nie ma nic mowy o takim pojedynku.
A niech się zajmie kurwa z sobą, a nie to się... No to jest jego menadżer.
A tylko
Ja mi się nawet nie chcę z jego menadżerem, kurwa, jakieś tutaj... Nie interesuje mnie zdanie czyichś menadżerów. To i Daniela zdanie jest ostatnie i tutaj menadżer może nie mieć nic do gadania, nie?
ty byś chciał, co doprowadzić do tego pojedynku?
No ja chcę bardzo się z nim bić, nie?
Mhm.
No.
W stójce.
No tak, no bo MMA to nie mam szans, mnie złapał i mnie zgniótł i tyle by to wyglądało. Tam jakieś 5-10% szans mam, ale no nie oszukujmy się, mnie lata praktyki, wiesz.
Denis, już jest. Ta energiczny, energetyczny <laughs> Denis, dobrze, w końcu wrócił, bo powiem ci szczerze, ja ciebie pamiętam wcześniej.
No. No.
Trochę inaczej teraz podchodzisz, co do tego wszystkiego, do tych mediów, do tych wywiadów. Przyznaj się, trochę jest inaczej.
No jest zupełnie inaczej, no ale wrócę, spokojnie wrócę, silniejszy.
Tak?
<laughs> Odmulę się, tylko niech mnie zainteresują czymś i dadzą mi takiego potencjalnego przeciwnika wroga.
No, bo ja powiem ci,
Ja to się nie mogę bić z kolegami. Ja to się nie mogę bić z kolegami, bo kurwa jestem przyjebany i tyle. Ja to muszę mieć kogoś, kogo nie lubię i wtedy wiesz, jest adrenalinka, jest humorek i mam ochotę mu przypierdolić, wiesz.
poczułeś dzisiaj kopyto swojego przyszłego przeciwnika.
No.
Ale z nim by nie było.
Zmiotę go z powierzchni ziemi.
<laughs> Denis Labryga?
A nie, tutaj mówię o tym.
Nie, ale ja mówię, no bo kopaliście ten Denisa, nie?
A. No, to co?
No i poczułeś jego kopyto, mówię.
To co? Coś tam poczułem jego łódko.
I kto kopnął mocniej, ty czy Paweł?
Nie, no to mocno, on tam kopać trochę umie, ale tam bez przesady, wiesz.
Paweł Wrząn? Tak?
Odbiła się noga od jego uda.
Dobra, Denis, nie zatrzymuję. Taki bądź i trzymaj się.
Dzięki.